Pierwsze rzuty i branie. Co to jest? Sandacz? Ech, to szlak szczupak. No taki fajny. Chodź. Jest szczupaczek, jest. Chwilę łowię dosłownie. Jak widzicie, na Westinka główka 10 gram teraz. Ładne branie. Co to? A kolejny szczupak. Jak widzicie, w tym roku już drobnych pajków od groma w Odrze. Chwila nad wodą, kolejny nieduży szczupaczek. O. I płyń sobie. O. No nie musiałem go tak wyczepiać, w łapę brać. Tym razem walnął na takiego kanibala 12 cm, główka 15 gram. Łowię dalej. Kurde, spadło coś. Coś spadło. Co to walnęło? Kuźwa, jest sandacz, ale nie po takie tu przyjechałem. Malutki sandaczyk. A zagryz jak wściekły, jak widzicie. O, ach kurde. Wyśliznął mi się z łapy. O. I wypuszczony. Na taki kolor tym razem. Małe ryby, jak widzicie dzisiaj, ale może jakaś niespodzianka jeszcze. Jedno branie. Czegoś fajnego i mogę wracać do pracy. Znowu jakieś maleństwo. Okoń czy mały sandaczyk. Okonek. O, taki okoń. Na takiego kajtecha.
Dobra, łowię dalej, niedługo pora kończyć. Widzicie, ale pogoda się zjebała. Już ponad pół godziny tak leje. O, ładne branie. Ładne branie, może ten sandacz na odchodne. Sandacz? Czy zębaty? Kurde, szczupak. Trzeci dzisiaj, już taki wymiarek. Na róż. Patrz. O, taki szczupaczek. Na różowego kajtecha, jak widzicie. O. I git, normalnie wygląda. Wypuszczam go. Popłynął. Cześć, był dzisiaj 25 października 2022 roku. Urwałem się z pracy i pojechałem nad Odrę przy miejscowości Krosno, konkretnie za boiskiem. Jak widzieliście na filmie dzisiaj same drobne ryby. Udało mi się złowić trzy szczupaki, okonia, malutkiego sandacza. No i byłoby na tyle. Wszystkie ryby wypuściłem. I dodatkowo mam dla Was informację, że dzisiaj rano jak wstałem, zobaczyłem na stronie okręgu, że jednak zrobili no kill, czyli musimy wszystkie rybki wypuszczać. Nie mogą się coś zdecydować. Dobra, to na razie i do zobaczenia nad wodą lub w sklepie. Cześć!